Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Dzisiaj bawimy się paletką Nudetrals od Cosmic Brushes. To jest jedna z piękniejszych, neutralnych palet, jakie wyszły w ostatnim czasie i jakie chyba wyszły kiedykolwiek. Tym bardziej nie mogę doczekać się tego odcinka i zabawy z tą paletą. Mam już na nią po prostu mnóstwo pomysłów, a to dlatego, że paleta zawiera 20 cieni, 12 matowych i 8 błysków o różnym wykończeniu. Są tutaj również kilka multichromowych, są po prostu przepiękne. No i właśnie to, co wyróżnia tą paletę od wszystkich innych neutralnych palet, to to, że oprócz klasycznych brązów, tutaj te brązy są naprawdę w przepięknych odcieniach, mamy też trochę takich zgaszonych kolorów. Mamy tutaj taką nuteczkę zieleni, nuteczkę musztardy, odrobinę pudrowego różu, trochę fioletu, więc da się, o, taką piękną czerwienio-pomarańczę, więc da się zrobić bardzo dużo różnorodnych makijaży, mimo że paleta jest taka zgaszona, bezpieczna, neutralna, więc jest to spełnienie marzeń każdego make-up freaka, który marzył o neutralnej palecie, ale nie nudnej. Jak chcecie zobaczyć, co można za pomocą tej palety zmalować, albo szukacie inspiracji na makijaże tym, co już macie w domu, zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Dzisiaj chciałabym wypróbować ten kolor na usta. Ale zaczynamy oczywiście od jakiegoś delikatnego makijażu oka. W tym celu zaczynam od aplikacji bazy i lekko zaznaczam powiekę odcieniem Touch. I tutaj, wiecie, zaznaczam zewnętrzny kącik, załamanie powieki, nic specjalnego. Taki, wiecie, bardzo użytkowy make-up, delikatny, dzienny. I trochę na dolną powiekę tym samym pędzelkiem, to jest Glam Shop O131. Piękny odcień, super na co dzień. I na resztę powieki nałożę odcień Glamorous, czyli taki właśnie brązowo-złoty, beżowy, taki typowo użytkowy, codzienny, bardzo ładny odcień. Taki, wiecie, bezpieczniaczek. Nakładam palcem tutaj od wewnętrznej części powieki na środek mniej więcej. On jest taki niby klasycznie po prostu metaliczny, ale ma w sobie jakieś takie drobinki troszeczkę większe, więc będzie fajnie też łapać światło przy jakimś ciemniejszym, no przy sztucznym świetle. Parę drobineczek mi się osypało, ale na szczęście tutaj łatwo się ich pozbyć. Leciutko jeszcze rozcieram i łączę błyszczący cień z matowym. I to wszystko, jeżeli chodzi o oko, więc tuszuję rzęsy. Tak naprawdę jak chcecie takiego zwykłego dzienniaczka, to oto jest, ale my robimy sobie troszeczkę bardziej ekstrawaganckiego, więc przechodzę sobie do konturówki brązowej z NYXa i pokrywam tą konturówką całe usta. I na to nakładamy sobie odcień Desire. Uwaga, 3, 2, 1. I here we are. Tak się prezentują. <gasps> I love it. No czemu nie robią takich szminek? Powiedzcie mi why? <laughs> Ona jest po prostu cudowna. Dołożyłam sobie jeszcze trochę bronzera, bo wydawała mi się za blada ta buzia przy tak wyrazistych ustach. No i zobaczcie, że mamy w zasadzie dwa looki w jednym, bo możemy zostawić sobie tylko takie oko delikatne, dzienne, proste na co dzień i błyszczyk na usta, a możemy zrobić coś bardziej ekstrawaganckiego z takimi ustami. Mi ten look podoba się bardzo, przede wszystkim ze względu na usta, ale powiem Wam, że ten brąz na oku i ten błysk też są klasyczne, ale przepiękne. Cudownie się nimi pracuje, nie mam im absolutnie nic do zarzucenia. Przechodzimy do następnego makijażu. Dzisiaj robimy na oku bagienko. Użyję tutaj całkiem sporo kolorów, między innymi Gentle, Tease, Lust, Icon, Neutral i Lux. I chyba to wszystko. Zaczynam od Gentle, czyli takiej militarnej zieleni i buduję nią zewnętrzny kącik. Ten sam kolor nakładam na dolną powiekę, mniej więcej do połowy i tym mniejszym pędzelkiem jeszcze dokładniej tutaj przy rzęsach, żeby nie było znienawidzonych prześwitów. Trochę blenduję tutaj tą zewnętrzną część i sięgam sobie po Tease, czyli ten odcień, który jest właśnie czymś między brązem a zielenią. I jeszcze trochę bardziej tutaj podkreślam to załamanie i wyciągam kolor na zewnątrz. Bardzo fajny kolor. On się w palecie wydaje jednak bardziej zielony, ale na oku widać, że jest takim brązem właśnie oliwkowym. Fajny. Trochę w załamanie. I teraz sięgam sobie po mniejszy pędzel i odcień Neutral, czyli taki ciepły brąz. Neutralem drugą połowę dolnej powieki pokrywam i środek powieki. Na łączeniu z zielenią i tylko zostawiam trochę w wewnętrznym kąciku miejsca na musztardę. Wracam do większego pędzelka, tutaj blenduję wszystko. Ostatnio bardzo polubiłam właśnie takie bardziej skomplikowane makijaże, może nie skomplikowane technicznie, ale skomplikowane kolorystycznie, tak gdzieś jest dużo różnych odcieni, one się tak fajnie przenikają i robi się takie bardzo fajne, fajne rzeczy się dzieją. <laughs> Więc przechodzę sobie teraz do Icon, czyli musztardki i aplikuję w wewnętrznej części powieki i w wewnętrznym kąciku. Bardzo fajnie te kolory pasują ze sobą. Turbo mi się to wszystko podoba. I tą musztardkę nakładam sobie również tutaj. Tutaj wzięłam sobie troszkę bardziej taki puszysty pędzelek, taki lekko skośny, to jest z Glam Shopu o 131. I tutaj sobie tą zewnętrzną część jeszcze troszkę rozcieram. I rozcieram sobie tak, biorąc bardziej na czubeczek, tutaj dolną powiekę. No coś pięknego po prostu, powiem Wam. I na koniec odcień Lust, czyli ten, to jest taki bardzo ciemny fiolet, coś między fioletem a oberżyną.
Między burgundem a oberżyną. I tutaj fajnie mi przyciemni i jeszcze doda jakiegoś koloru w tym makijażu. Czyli buduję sobie tutaj zewnętrzny kącik tym kolorem i trochę dolną powiekę i wszystko blenduję jeszcze raz, trochę bardziej puszystym pędzlem. Na linię wodną nakładam brązową kredkę, moja jest z Inglota. Zaznaczam ją też wewnętrzny kącik, nie wyciągam dzióbka, tylko po prostu obrysowuję. I małym pędzelkiem nakładam jeszcze odrobinę Luxe. On jest takim zielenią, ale widzicie, z tej perspektywy jest taki czerwono-brązowy. I nakładam go trochę w to miejsce i nawet nie na całą powiekę, jakby na całą tutaj grubość powieki, tylko tak, żeby było trochę przy rzęsach, żeby minimalnie coś tam odbijało światło. I pozostało mi już tylko wytuszować rzęsy. Szczególnie polecam maskarę pogrubiającą. Tu już pierwsza warstwa podsycha mi, więc możemy w międzyczasie zająć się ustami. Ja tutaj pomyślałam o czymś takim, no wręcz bardzo, bardzo bladym. Spróbujemy. Tutaj pomyślałam albo o tej kredce Ombre Nude, albo w ogóle o ślubnej. Ona jest jeszcze jaśniejsza, jest taka chociaż tu jest różowa, ale jest chyba najjaśniejsza, jaką mam. Albo włoska szminka, też jest no już troszkę ciemniejsza. Mam jeszcze taki nudziakowy błyszczyk od Ireny Eris, albo coś takiego od Danessy Myricks. Taki odcień. Może po prostu spróbuję się tak tutaj przykorektorować? Słuchajcie, to są eksperymenty, <laughs> zabawa makijażem. No ja taki look widziałam, nie? Coś takiego. I na to trochę tego błyszczyka. I tak się prezentuje skończony makijaż i uważam, że te blade usta przy tym makijażu wyglądają absolutnie genialnie, bo cała uwaga spoczywa teraz na oczach. Więc zachęcam Was do zabawy, do eksperymentów, żeby po pierwsze mieszać ze sobą różne kolory na oczach, różne odcienie, które stworzą klasyczny w zasadzie makijaż, takie przydymione oko, ale bardzo wielowymiarowe. I po drugie zachęcam Was, żeby poeksperymentować również czasami z kolorami ust, z kolorami, które wydają nam się często nie pasować do nas, bo czasami nie muszą pasować do nas, ale pasują do looku, do makijażu i fajnie się wzajemnie uzupełniają. A dziś zrobimy sobie takie trochę nietypowe kreski i będziemy bazować tutaj na tych kolorach. A moją inspiracją dzisiaj jest jeden z makijaży Celine Burnett i ta kreska, która tutaj prawie się styka na nosie. Już dawno chciałam coś takiego zrobić, więc zaczynamy. Na powieki nałożę sobie bazę Body Arts Inglota i zaczniemy odcieniem Velvet, który jest przepięknym, takim brudnym fioletem, który teoretycznie wydaje się być chłodny, ale błyszczy się na złoto, więc coś pięknego. I nakładam go na środek powieki i rozcieram na zewnątrz. Dziś będziemy mieć na oczach kreskę, więc nie musimy też jakoś bardzo blisko linii rzęs tego koloru nakładać. I w tej wewnętrznej połowie odcień Satin, który jest takim beżyko-różem. I nakładam od wewnętrznego kącika i rozcieram mniej więcej do środka powieki, tak żeby te kolory na siebie nachodziły. Teraz niedużym kulkowym pędzelkiem blenduję sobie ten błysk i dodaję trochę matowego rumoru w załamanie powieki i tutaj na zewnątrz rozcieram. Fajnie, fajnie te kolory ze sobą wyglądają. Tutaj zrobić taką dolną powiekę i też bardzo fajny make-up na co dzień albo na wieczór. Bardzo me gusta. Teraz biorę sobie kredkę burgundowy muślin z Glam Shopu i zaczynam jej aplikację przy linii rzęs, trochę między rzęsami i od razu małą kuleczką delikatnie tą kredkę zmiękczam. I teraz nabieram sobie tą kredkę na mały skośny pędzelek i zaczynam rysować kreskę w zewnętrznym kąciku. Chcę, żeby była taka dosyć strzelista. I wracam. Tu u Celine była ta kreska bardziej płaska, a ja widzę bardziej u siebie taką wersję. Też zależy, wiecie, jaki macie kształt oczu i co będzie u Was lepiej wyglądać. No i teraz <laughs> fun part, czyli wewnętrzny kącik. Zaczynam sobie na razie tak nieśmiało, po prostu zaznaczając ten wewnętrzny kącik. Ciągnę tą kreskę coraz bliżej tutaj wewnętrznej części, środka nosa. Ok, tak to się prezentuje. I teraz czyszczę sobie ten skośny pędzelek i mogę zacząć gruntować odcieniem Lust. I zaczynam sobie tu od zewnętrznej części. W grubszych miejscach mogę nawet pożyczyć sobie kuleczkowy pędzelek. <laughs> Trochę ciężko, wiecie co, mówić i robić takie precyzyjne rzeczy. Ten look na pewno będzie dla osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych w makijażu. Staram się zawsze w odcinkach łączyć różne, różne opcje, żeby nie nudziły się zarówno osoby, które dopiero zaczynają, które nie mają dużych umiejętności, jak i te, które potrzebują takiego, wiecie, kopniaka inspiracji. I jak widzicie, zaczynam gruntować sobie już tą wewnętrzną część. U Celine ta dolna część powieki była jeszcze dosyć ciemna. Ja też na pewno tą dolną część pokryję, ale jeszcze nie wiem do końca, czy aż na tak ciemno. I sięgam sobie po odcień Rumor i polecimy sobie nim na dolnej powiece. Tutaj mniej więcej połowa oka zewnętrzna. I dokładam też trochę tego fioletu błyszczącego, czyli Velvet, bliżej linii rzęs i rozcieram. Burgundowy muślin na linię wodną. Leciuteńko rozcieram. Tuszuję rzęsy, a na usta nałożę sobie na początku konturówkę Hean 515 i użyję sobie pomadki Hean Luxury w odcieniu 715 Coffee Cup. I jeszcze odrobinę błyszczyka. I tak prezentuje się skończony makijaż. Zawsze przy tego typu pracy z wewnętrznym kącikiem jest pewnego rodzaju obawa, że za bardzo optycznie przybliżymy sobie oczy, że to będzie wyglądało dziwnie, ale powiem Wam, że dla mnie to <laughs> wygląda po prostu genialnie, mega przyciąga spojrzenie.
Ale no wygląda tak intrygująco. W ogóle piękne są te kolory, uwielbiam te odcienie cieni. No i ten wewnętrzny kącik to jest również coś, z czym warto by było się raz na jakiś czas pobawić. Ja mam dzisiaj za oknem szaro buro, więc idziemy sobie w te żółtka. Na powiekach mam już bazę, więc przechodzę sobie do odcienia Neutral. I tym ciepłym brązem buduję sobie zewnętrzny kącik. Pędzelek to jest Spektrum numer 13. Przenoszę ten kolor powyżej załamania powieki, no tak, żeby sobie to oko wykształcić, wykonturować. Bardzo fajny jest ten Neutral, bo faktycznie jest ciepłym brązem, ale on no i nie idzie jakoś tak mocno w jakąś pomarańczę, w rudość. Taki fajny, ciepły brąz. Przy okazji schodzę sobie tym kolorem na dolną powiekę, zresztą już też trochę tam mi się odbiło, więc tylko to uzupełniam. Czystym pędzelkiem wszystko rozcieram na brzegach i właśnie tym czystym pędzelkiem nakładam sobie musztardowy Icon. Zaczynam od wewnętrznego kącika. I tutaj podkreślam załamanie powieki. I ten brąz tutaj na zewnątrz też delikatnie rozcieram tą musztardą. To są, <laughs> kocham takie kolory. Ciutkę większy biorę ten pędzelek, bo ten za mały, za precyzyjnie. To jest 19. Wyciągam troszkę na zewnątrz. I nakładam też na dolną powiekę, tutaj w wewnętrznej części. Delikatnie czyszczę ten mój aktualny pędzelek i odrobiną odcienia Chic <laughs> rozjaśniam sobie ten punkt i trochę jeszcze dokładam tego chika tutaj pod łuk brwiowy. No i ach, to jest taki piękny kolor. Przechodzimy do Glitz, takiego pięknego, wow, metalicznego złota. Ono jest po prostu jak lustro, coś pięknego. No i nakładam od wewnętrznej części powieki do środka powieki. Łączę sobie tutaj na przejściu. Widzę ten kolor właśnie, tylko to na powiece, pięknie wytuszowane rzęsy i jakieś takie ciemniejsze usta, takie wpadające w fiolet. O, coś pięknego. Normalnie chyba zmienię koncepcję na ostatni makijaż, słuchajcie. Glitz w wewnętrzny kącik. Ależ to się błyszczy. Skubaniutkie i trochę na dolną powiekę. No wow. No wow. I wezmę sobie chyba troszkę Desire, tego naszego żuczka multichromu. I tutaj nałożę go przy linii rzęs. No niby niewielka różnica, a robi fajną robotę. I pomyślałam, aby użyć odcienia Delicate, ten sam pędzelek co na początku i troszkę dodajemy gradientu przy linii rzęs. I chyba tylko zostawię przyciemnioną tą górną powiekę. Dolną zostawię taką ciepło-brązową. No po prostu coś pięknego. Na linię wodną moja ulubiona kredeczka Mandala z Glam Shopu. I tuszujemy rzęsy.
Zostały nam jeszcze usta i tu użyję sobie takiego brzoskwiniowego błyszczyka z AA So Glossy w odcieniu 15 Golden Gate. I tak prezentuje się skończony makijaż. No powiem Wam, że ten odcień Glitz robi tutaj robotę, jest przepiękny. To jest taki metaliczny odcień, może nie mieni się on na wiele różnych, nie ma jakiejś takiej głębi w tym odcieniu, ale za to błyszczy się tak mocno jak lustro, jakby to był jakiś taki płynny metal i ten odcień taki pomarańczowo-złoto, żółty, totalnie moja bajka. I zwróćcie uwagę, że znowu wyodrębniliśmy pewną grupę kolorów w tej palecie i stworzyliśmy właśnie na tej podstawie ten makijaż, więc jest taki bardzo ciepły, żółty, słoneczny, no coś pięknego. A jak nie lubicie żółtych, to zapraszam na kolejny makijaż. Dziś będzie coś dla fanek grunge'owych makijaży, bo zrobimy sobie taki ciemniejszy look, ale pamiętajcie, że możemy go wykonać również innymi, jaśniejszymi kolorami, więc keep on watching. Zaczynam od bazy oczywiście. I takim płaskim pędzelkiem zaczynam wprowadzać sobie czerń, czyli Timeless, w zewnętrzny kącik. Na razie sobie wklepuję, żeby mi się nie osypało za dużo. Tutaj celowo się nie pudrowałam w razie potrzeby jakichś poprawek. I przenoszę ten kolor coraz wyżej. Tu będzie ogólnie mało blendowania. Robimy coś takiego. Ja sobie to jeszcze delikatnie doprecyzuję. Robię sobie to samo w wewnętrznym kąciku, czyli gruntuję sobie ten wewnętrzny kącik i wychodzę powyżej załamania. To jaki kształt będzie tutaj, to jest w zasadzie obojętne. Jaki Wam się podoba. Wyostrzony jak eyeliner, czy zaokrąglony, jak butterfly eyes. I tutaj też robię taką plamkę i ja będę chciała tworzyć mniej więcej taki kształt, że tu jest taka niby prosta linia, coś takiego. I tutaj przy rzęsach też wklepuję. Tu bym chciała, żeby było jednak trochę delikatnie bardziej kwadratowo. O, coś w ten deseń. Tu może nam takie jojo zostać. Nie idealne. Zobaczcie, widzicie o co chodzi? I tutaj też jest tak lekko kwadratowo, ale celowo nie używam jakichś takich bardzo precyzyjnych, graficznych pędzelków, bo nie chcę, żeby to było takie graficzne, tylko takie miękkie. I teraz sięgam sobie po Tender, też taki ciemny, błyszczący fiolet. Płaski pędzelek, tym razem taki niepuszysty i aplikuję Tender w te, no właśnie w te plamy, te ciemne plamy. No fajnie na czarnej bazie to wygląda. Spróbuję sobie jeszcze z ciekawości użyć trochę bazy pod błyski z Inglota. Zobaczyć, czy nam tutaj coś zrobi nam ta baza, czy nie zrobi. I próbuję.
No, troszkę robi. Ale tutaj też sobie świetnie poradził ten cień, więc jak nie macie, to też jest ok. Na linię wodną nakładam czarną kredkę. Tutaj w ogóle pokażę Wam moją inspirację. Ona jest trochę inna, ale chyba będzie widać, że jest to inspiracja. Coś takiego widzicie. I tutaj ta dolna powieka jest dosyć mocna i właśnie widać taki kącik metaliczno-czarny i taki właśnie zewnętrzny kącik. Tak mniej więcej sobie wyobrażałam ten look, ale właśnie chcę go trochę zmodyfikować pod siebie. Więc tutaj nie robię całej tej powieki ciemnej, ani też takiej mocnej dolnej powieki. Tutaj sobie tylko tak połączę tą górną z dolną. O, coś takiego. I biorę sobie jeszcze odrobinę odcienia Bare. Bardzo leciutko tutaj blenduję. I to samo robię tutaj. I na środek powieki nałożymy sobie Radiant. Tu też jest taki multichromek, ale on nie ma bazy kolorystycznej. Też jest cudowny, wow. No tego nawet nie widzicie teraz, ale postaram się oczywiście później jakieś trochę lepsze ujęcia. No i co? Tuszujemy rzęsy. Delikatnie obczyszczę się pod okiem, bo niby nic się nie osypało, ale gdzieś dotknęłam się ręką i się, wiecie, zrobiła taka smuga czarna. Często jest tak, że drobinki cieni są niewidoczne, bo są takie malutkie, ale gdy dotkniemy na przykład palcem, ręką, pędzlem, to zaczynają się rozmazywać, więc to jest takie ryzyko przy ciemnych cieniach. Dlatego warto jest najpierw robić oko, a potem całą twarz. Trochę korektora i podkładu. Jestem poprawiona i więc zostały nam już tylko usta, na które trochę nie mam pomysłu, powiem szczerze. To jest taki balsam z Isadory Glossy Balm w odcieniu 44 Rosewood. Nakładam sobie to i tak tylko doklepuję delikatnie. I tak się prezentuje skończony makijaż, trochę mocniejsza i ciemniejsza propozycja dla osób, które właśnie takich makijaży potrzebują. Myślę, że jeżeli jeszcze planujecie w tym sezonie jakieś koncerty, to może być to właśnie dobry makijaż na taką okazję. Bardzo podoba mi się ten fioletowy błysk na czarnej bazie i w ogóle fajnie jest błyski próbować na różnych bazach kolorystycznych, bo one potrafią wychodzić zupełnie, zupełnie inaczej. No i ten na środku multichromowy to jest po prostu bajka. Coś pięknego. I słuchajcie, naprawdę zmieniłam koncepcję na ostatni makijaż i lecimy sobie z takim żółtkiem. Na powieki nałożę sobie bazę pod pigmenty i sięgam od razu po Glitz. Powiem Wam, że miałam inną koncepcję na ostatni makijaż, ale od samego początku nie byłam do tej koncepcji przekonana. Tak wymyśliłam, bo wymyśliłam, później tak myślałam takie, może Jakoś nie wiem, czy mam ochotę na taki makijaż. Tu mam wszystko rozpisane, możecie sobie zobaczyć. <laughs> Biorę sobie puszysty pędzelek, żeby delikatnie rozblendować ten kolor. I jeszcze delikatnie go nabieram na ten pędzelek, żeby dołożyć trochę, żeby on był właśnie powyżej załamania powieki też. I zobaczcie, to jest jeden cień. Tutaj robi mi taki ciemniejszy, rudawy, pomarańczowy efekt. No i się błyszczy na takie wspaniałe złotko. On ma po prostu bazę taką ciepło-brązową, więc jak się go, zobaczcie, na całe oko nałoży, to wygląda, jakbym miała po prostu cieniowanie. No bomba. Już wszystkie pędzelki mam brudne. <laughs> Zawsze po tej serii mam tyle pędzli do umycia. Prawie codziennie używa się jakichś innych. Masakra. I nakładam ten glitz również na dolną powiekę mniejszym kulkowym pędzelkiem. Fajnie się nakłada, bo nie sypie się, nie kruszy, ale też się ładnie przykleja do powieki mimo używania pędzelka, bo wiemy, że nie wszystkie błyski chcą się pędzelkiem w ogóle aplikować, a tu jeszcze wzięłam puszysty, a ładnie się przykleja. Wewnętrzny kącik również. Generalnie, <laughs> jak widzicie, żadna filozofia, ale no moim zdaniem wygląda to po prostu obłędnie. To jest jeden kolor. Szoko. Po prostu szoko. Wow, obłędne. Zatkałam je. Biorę sobie brązową kredkę i nakładam na linię wodną. Podkreślam wewnętrzny kącik i tą górną linię wodną również. Tuszuję rzęsy i myślę, aby wytuszować sobie brązową maskarą, żeby mieć taki naprawdę ciepły efekt na oku, więc biorę sobie zalotkę brązową z Glam Shopu. Okej, usta. I tak jak mówiłam, lecimy z czymś ciemnym. Zacznę sobie od konturówki. Ogólnie miałam koncepcję na ciemny fiolet, ale pomyślałam sobie, że takie wino też by wyglądało super. I tak się prezentuje skończony makijaż i powiem Wam, że nie żałuję, że zmieniłam koncepcję na ostatni look, bo po prostu ten cień robi tak ogromne wrażenie. I jeszcze jest to jedno z moich ulubionych połączeń, czyli właśnie żółte, złote oko i ciemne fioletowe usta. Coś pięknego, bardzo fashion, bardzo edytorialowe, nowoczesne i proste jednocześnie. No i słuchajcie, bardziej niebieskich oczu to już się nie da mieć niż w tym makijażu, więc jeszcze jak jesteście niebieskookie, to koniecznie, koniecznie wypróbujcie. I to już koniec naszej przygody z paletką Nudetrals od Cosmic Brushes. Oczywiście koniec na ten odcinek, bo jeszcze będę na pewno nie raz po nią sięgać. Pracowałam nią cały tydzień i używałam już ją tak naprawdę nie raz na jakiejś klientce. No i powiem Wam, że jest świetna. Kompozycja kolorów, to jakie one mają odcienie, podtony, jest po prostu genialna. I jest fajne też dla wizażystów, bo naprawdę te brązy, te takie zielenio-brązy, one są takie o różyki, są turbo uniwersalne i bardzo przydatne w pracy, ale również dla Was, dla takich nie chciałabym powiedzieć zwykłych, ale dla użytkownika takiego prywatnego również jest to wspaniale skomponowana paleta, którą zrobimy i ciemniejszy, mocny, wyrazisty makijaż i delikatny, dzienny na szybko, używając, wiecie, takich jaśniutkich, delikatnych odcieni albo właśnie jakiegoś pięknego błysku. No i właśnie te błyski, no robią wrażenie, to tutaj dużo gadać. Oczywiście te multichromy są wyjątkowe, w szczególności Desire, Radiant, ale Lux, Glitz też robią po prostu wrażenie, bo one są takie pięknie błyszczące, takie intensywne. Bardzo spodobał mi się również Velvet, taki niepozorny, taki fiolecik brudny, trochę różowy, jakiś taki szarobury, a na oku wygląda po prostu przepięknie do takich codziennych makijaży, czy jakichś delikatnych wieczorowych. Coś pięknego. No jest to jedna z mądrzejszych, neutralnych palet, bo naprawdę, naprawdę da się nią fajnie pobawić, bo to nie są tylko brązowe makijaże, ale wciąż mogą być w takiej bezpiecznej strefie. Fajna paleta, nie mam jej nic do zarzucenia. Uwielbiam palety od Cosmic Brushes i ta mnie ponownie nie zawiodła. Jeżeli chcecie dalej oglądać tą serię, to zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, do lajkowania i komentowania tego odcinka. To mi pomaga kontynuować tą serię, a Wam pomaga nie przegapiać nowych odcinków. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!